Jest sporo pytań o Megace-Czy to jest cudowny lek po to, by przytyć dla ludzi, którzy mają zaburzenie łaknienia? Tak, są ludzie, którzy chcą przytyć, nie wszyscy chcą schudnąć. Przede wszystkim jest to lek o ścisłym zastosowaniu medycznym dla ludzi mocno wyniszczonych stanami chorobowymi, przy nowotworach, przy anoreksji i tak wtedy znajduje swoje zastosowanie, ale ma bardzo szerokie spektrum skutków ubocznych. U facetów jest mocno obniżona produkcja testosteronu, bo będzie oddziaływał tutaj na FSH i na LH, czyli na sygnał dla jąder do produkcji testosteronu. Deprecha, napompowanie wodą, przecież to jest analog progesteronu, a jakie są efekty podniesionego poziomu progesteronu? Tutaj panie będą najlepiej wiedziały, ponieważ czasami borykają się z problemami z cyklem menstruacyjnym, no i co dostają? Progesteron. No i wtedy nawet nie jedząc nic, chodzimy na pompowanie jak balony. Więc nie ma róży bez kolców i uważam, że są o wiele lepsze sposoby i suplementy do tego, żeby podbić ten apetyt, chociażby GHRP-6 albo MK677.